My już wracamy, a ze mną jest wielkie nazwisko polskiej sceny muzycznej, którego przedstawiać tak naprawdę nie trzeba, ale ja sobie zrobię tą przyjemność. Pani Izabela Trojanowska.
Witam serdecznie.
Dobry wieczór. Pani Izo, jak emocje przed występem?
Dobry wieczór.
Jak ta Sopocka Opera Leśna tutaj panią przygotowuje?
Jak zwykle wielkie. Jestem tu nie pierwszy raz i za każdym razem mam motyle w brzuchu. Uwielbiam to miejsce, w ogóle Wybrzeże, a szczególnie w Trójmiasto, Sopocki, Sopocką Operę Leśną, ze względu też na bryzę od morza. Jest czym oddychać po Warszawie.
A czy pamięta pani, który to jest pani raz już w Sopocie na festiwalu?
Nie liczyłam, nie liczyłam, ale za każdym razem jest to dla mnie święto.
To bardzo teraz proszę, żeby pani zdradziła, jaką piosenkę usłyszymy ze sceny.
No właśnie chciałam powiedzieć, że w tej chwili nagrywam dużo nowych rzeczy. Dwa dni temu miałam premierę piosenki e, Znów będziemy tańczyć, która jest na listach przebojów. Dziękuję.
Gratulacje!
E, I, i, i dzisiaj jest taki dzień integracji troszeczkę. E, mm, jakby chodzi o to, że muzyka łączy pokolenia. Dlatego wybrano piosenkę, którą już się Państwo domyślacie. Wszystko, czego dziś chcę.
Przyznam, że po cichutku bardzo liczyłem, że to będzie ten numer. Mam do niego jakąś wybitną słabość. Ale idąc za tym tytułem, pani Izo, ciekawi mnie, czego pani dziś chce? Czego pani sobie dziś życzy?
No dzisiaj życzę rozbawić jeszcze bardziej em, operę leśną i chciałabym, żeby nasze wykonanie przeszło do historii.
Dobrze. A e, zaraz e, dzisiaj pytaliśmy mieszkańców Sopotu, turystów o to, kto był ich albo dalej jest obiektem westchnień. I czy może pani pamięta, kto był pani takim crushem, obiektem westchnień kiedyś? Ze sceny muzycznej, aktorskiej?
David Bowie, Bryan Ferry.
Same dobre typy.
Zgadzamy się co do tych typów?
Zgadzamy się, oczywiście się zgadzamy. Pewnie.
Osobistości kreowały coś, nie tylko śpiewały. I to mnie interesuje w piosence, żeby piosenka niosła, niosła jakieś, jakieś myśli.
I oby niosła jak najdłużej. Ja bardzo czekam na pani występ, a teraz zapraszam do obejrzenia materiału.
Do widzenia.
Kto nie wzdychał do plakatu jakiejś muzycznej gwiazdy? Dzisiaj możesz nam zdradzić, w kim się podkochiwałaś, podkochiwałeś.
I my te właśnie crushe. Teraz widzieliśmy materiał, słuchaj, w którym mieszkańcy Sopotu, turyści, wrzucali swoje obiekty westchnień, tak zwane crushe. I my te crushe, te nazwiska mamy tutaj ze sobą w tej kuli i ja potrzebuję twojej pomocy, żebyś wyciągnął tak kilka tych losów i zobaczył, do kogo wzdychają mieszkańcy Sopotu.
Tak, spoko. Dawaj, dawaj. To lot numer jeden. E, tak. Sylwia Greszczak. E, ładna, ma talent muzyczny. Skromna.
Skromna.
Zgadzam się na sto procent, też uwielbiam Sylwię Greszczak.
Zgadzamy się, oczywiście.
No tak.
Dobra, lecimy dalej, słuchaj, kolejne, kolejne nazwisko.
Sylwia Greszczak.
Nie no, Sylwia Grzeszczak ma branie w tym Sopocie, pięknie.
<laughs> No, taki dzień.
A co się dziwić, co się dziwić.
No i ta-da-da-da-dam, Sylwia Greszczak.
Naprawdę nie oszukujemy, to jest sama prawda z tej kuli.
No. No może jeszcze raz spróbuj, nie?
Jeszcze raz, dawaj. Zobaczymy, czy może ktoś inny tu się wkradnie.
O, to może mi e, to pomożesz?
Mamy Grzegorz Markowski z Perfect. Idol i bardzo ciekawy człowiek.
Idol? Może być, no.
Może być, tak chyba jest tutaj.
No tak, pozdrawiamy.
Też się zgadzamy, też się zgadzamy. Dobrze, odkładamy kulę. To skoro przy tych crushach i obiektach westchnień jesteśmy, powiedz mi, czy ty może masz jakiegoś swojego crusha, czy twoje serce jest wolne, zajęte?
No wiesz co, pan Savyan ma swoim crushem publiczność sopocką najpierw. I to było dzisiaj super takie wydarzenie, bardzo dużo emocji. Byłem trochę, z początku byłem zdenerwowany, ale potem przyjemnie podekscytowany. I kiedy zobaczyłem na scenie pani Magdę, to był dla mnie no, idol, bo ja jestem fanem Kuchennych Rewolucji, odpalam ich nawet w hotelach, mam subskrypcję, więc czekam na kolejny sezon.
Pani Magda to jest dobry crush, ale powiem ci, że jak patrzę na ciebie, naprawdę nie wierzę, że ty jesteś w stanie się czymś denerwować.
Tak, no ja tak mam, może być taką pansawiańską bronię, wiesz, ale w środku coś zawsze się dzieje i to moim zdaniem to jest bardzo dobrze, bo artysta musi być podekscytowany przed wejściem na scenę, przed publicznością, przed śpiewaniem.
No oczywiście. Dobra, zostawmy prywatę na sekundę z boku i teraz powiedz mi, co sądzisz o swoich dzisiejszych współprowadzących ze sceny?
No, to była taka um, zespół um, marzeń, gdyby tak boys band był urodzony w Sopocie. Więc um, to była taka bardzo przyjemna niespodzianka, więc zna, znamy się z panem Marcinem jeszcze z Mam Talent.
Mhm.
I, i to czułem takie bardzo wysokie wsparcie, e, więc też było bardzo przyjemnie, e, przyjemno wziąć w tym udział.
A jak wspominasz swój udział w Mam Talent?
To było tak kontrowersyjnie, ale myślę, że to było fajnie, fajne doświadczenie i teraz jestem szczęśliwy, że dzisiaj byłem oceniony tylko przez publiczność.
A zahaczyłeś temat boys bandu. I powiedz mi, mam ci teraz taką szybką grę, szybką zabawę.
Tak.
Gdybyś miał złożyć swój boys band, kto by był w twoim zespole?
To musi być tylko boys band, tak?
No nie. Mieszamy płeć, nie musi być boys band, ktokolwiek. Składasz swój zespół marzeń.
No może być Vito Bambino, bo słucham, e, uwielbiam, e, więc to jest pierwszy taki e, członek tego zespołu.
Dobry wybór.
Potem e, na pewno e, może być Sanah, aby tak dodać takiego romantyzmu, takiej, taką nutkę miłości.
Okej.
I wtedy będzie taki balans pomiędzy taką rzeczywistością Vito i miłość, miłosną taką piosenką Sanah. No i jeszcze może być Beata Kozidrak, czemu nie?
Okej, a czy Sylwek Grzeszczak też byś dodał do zespołu, skoro już tutaj...
No ona, mo <laughs> ona może być takim, wiesz, taki wild card. Aby mieć taki, taki no, super singiel na pięć osób, to wtedy byłoby super.
Wildcard. Ale powiem ci, słucham tego, to chyba masz jakiś chytry cel naprawdę pobicie wszystkich tutaj rekordów list przebojów, bo gdyby taki zespół powstał, no to nie wiem, już kogo do Sopotu mielibyśmy zapraszać, jeśli nie twój zespół.
Dlatego e, czekamy na pierwszy singiel e, tego zespołu, ale e, jeszcze nie wiem, kiedy on będzie, więc dlatego wpadajcie e, latem do Sopotu i może być w następnym roku coś będzie, a może jeszcze w dwa tysiące dwudziestym szóstym.
Dobrze, i słuchaj, zanim ci jeszcze puszczę, to myślę, że zdajesz sobie sprawę, że nie mogłem nie zapytać cię o to, skąd pomysł na ten twój wielki hicior w kolorku Amaretto? Jak to w ogóle powstało?
No to była taka historia, że e, usłyszałem tak przypadkiem rozmowę dwóch pań i e, e, jedna powiedziała drugiej, że ona kupiła bluzę w kolorku amaretto. I dla mnie zawsze to był taki, wiesz, muszę o tym napisać piosenkę. W kolorku amaretto. To brzmi tak bardzo poetycko, nostalgicznie. I więc dlatego od razu coś tam zanotowałem i poszedłem coś tam nagrać.
Okej, a już tak obiecuję naprawdę na zakończenie, powiedz mi, twój plan teraz na najbliższą przyszłość.
Spoko.
Czego od ciebie możemy się jeszcze spodziewać?
O, no to ja wydaję co miesiąc piosenki, singieli, e, więc e, mam pomysł jeszcze na duet, nie będę jeszcze zdradzał z kim, e, więc e, czekamy na wrzesień i na następny singiel.
Czekamy, ja już się nie mogę doczekać, słuchaj. A, a tymczasem puszczam cię już się bawić. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję za rozmowę, bardzo przyjemnie, dzięki.
Dzięki wielkie. I z Państwem też już się powoli żegnamy, ale nie na długo, ponieważ wracamy też do naszego live'a już jutro na kolejną porcję i muzyki, i emocji, i zabawy. Także dziękuję wam bardzo i widzimy się jutro.
Do zobaczenia.
Świat znów jest soczysty i cię bierze.